Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witamy Was, kochani, w kolejnym odcinku naszych rozkminek. Witamy Was w kolejnym odcinku, w którym podejmujemy refleksję do niedzielnej Ewangelii.
Tak jest. Co byśmy chcieli powiedzieć na niedzielnym kazaniu, homilii do Was? A z racji tego, że u nas w parafii jest tak, że każdy mówi kazanie na swojej mszy świętej, którą odprawia.
Przewodniczy.
Tak jest. Zatem to jest też i nasze przygotowanie się do niedzielnej mszy świętej.
Dlatego
Mamy Ewangelię o powołaniu pierwszych apostołów. Tam jest też ten wątek, że apostołowie Jana Chrzciciela stali się później apostołami, uczniowie Jana Chrzciciela stali się uczniami Pana Jezusa. A może coś takiego szczególnego zwróciło twoją uwagę w tej Ewangelii?
czyli szczególnego? No to chyba powołanie ogólnie, tak? Na powołaniu bym się chciał zatrzymać. Chciałbym rozróżnić też kwestię tego, że no to nie jest tak, że jak ktoś jest powołany, to tylko i wyłącznie do służby Chrystusowi, w sensie bycia księdzem, siostrą zakonnym, bratem zakonnym, bo tak niestety postrzegamy i zawsze mówimy, a to ty jesteś powołany, ty zostałeś wybrany, to ty sobie tam rób to, co trzeba, a ja będę swoim życiem żył, co jest no błędem, tak? No bo Pan Jezus nie mówił, że tylko księża mają pracować, tylko siostry mają pracować, tylko każdy z nas ma czynić gesty miłości, ma czynić gesty miłosierdzia. No, najpiękniejsze, najważniejsze przykazanie, miłość Boga i drugiego człowieka, nie? Więc myślę, że tu bym się skupił na tym, że powołanie to każdy z nas. Tylko dodatkowo właśnie w tym powołaniu powinniśmy zwrócić uwagę, do czego tak bardzo szczegółowo nas Chrystus powołuje. Bo ogólnie bym powiedział, że jesteśmy powołani do miłości Boga i drugiego człowieka, a też starałbym się właśnie powiedzieć, że niektórzy są bardzo wyłącznie powołani do służby, czyli nie wiem, księża, którzy mają służyć poprzez sakramenty, ale każdy z nas powinien darzyć drugiego człowieka miłością.
No właśnie, a moją uwagę tak zwróciło to pytanie, które Pan Jezus kieruje. Czego szukacie? Czego szukacie, przychodząc tutaj? Oczywiście moglibyśmy zadać pytanie, dlaczego Pan Jezus pyta czego, a nie kogo.
Kogo?
A tutaj musielibyśmy wejść już w język grecki. Ja to zostawiam na razie, bo myślę, że nie ma takiej potrzeby.
Tłumaczenia.
Ale chodzi o to samo poszukiwanie. I ja często spotykam się, może nie często, czasami z takim stwierdzeniem, że ja jestem poszukujący Pana Boga. I zawsze rodzi mi się pytanie, na ile ty faktycznie, człowieku, poszukujesz Pana Boga, a na ile się usprawiedliwiasz, że Go szukasz. No bo zobaczmy apostołów, tak? Byli uczniami Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel wskazał na Pana Jezusa, oto baranek Boży, i ci uczniowie poszli, bo szukali Mesjasza i go znaleźli. Czyli musieli zaryzykować, musieli wyjść z tej swojej strefy komfortu I wyjść i właśnie poszukać Pana Jezusa. Ale ja to zawsze też porównuję do takiej relacji chociażby rodziców, bo zobaczmy, kiedy na przykład mama czy tato poszukują swojego dziecka, bo zaginęło, to oni są w stanie poruszyć pół świata, jak nie cały świat, stanąć na głowie, żeby to dziecko odnaleźć.
Mhm.
No i tak samo jak często porównujemy relacje mamy, taty z dzieckiem do relacji człowieka z Panem Bogiem. No teraz jak człowiek poszukuje Pana Boga, czyli wieczną miłość, to jeżeli on nie staje na głowie, żeby Pana Boga znaleźć, no to jak dla mnie, oczywiście mogą mi tutaj inni księża skrytykować, zakonnicy, ale ja powiem tak szczerze, że dla mnie, jeżeli ktoś poszukuje Pana Boga, to staje na głowie, żeby go znaleźć, a nie mówi, a ja poszukuję, a zajmuję się tymi rzeczami takimi codziennymi i z poszukiwań nici.
A wiesz co, jak tak mówiłeś o tych apostołach, znaczy uczniach Jana Chrzciciela, którzy stali się uczniami Jezusa, a później stali się apostołami, to ja sobie tak uświadomiłem jedną ważną rzecz, że zobacz, oni znaleźli Jezusa i za nim poszli, nie? A my często robimy coś takiego, mówię my, no bo księża też się w to wliczają i siostry zakonne i każdy, kto jest powołany, że my chociaż znaleźliśmy go, przyjęliśmy go nieraz niejednokrotnie w komunii, idziemy, to nie idziemy za nim, tak? Zawsze gdzieś tam robimy ten skok w bok, nie? Czyli, że zamiast pójść tak jak uczniowie, którzy zresztą też nie szli do końca, no bo wiadomo, że pod krzyżem pouciekali, w Ogrójcu pospali, tak? No ale mimo wszystko za tym Jezusem kroczyli, tak?
No ale ja bym tu widział raczej taki grzech ludzi XXI wieku, bo zobacz, że apostołowie poszli za Jezusem na warunkach Pana Jezusa. A współczesny człowiek chce iść za Panem Jezusem, ale na moich warunkach.
A my idziemy na swoich warunkach.
To ty, Panie Jezu, dostosuj się do mnie i ja wtedy pójdę za tobą.
Tak, a ja na przykład zawsze to też tłumaczę jeszcze swoim uczniom, że my idziemy za Panem Jezusem na przykładzie 10 przykazań. Wybieramy tak, będę czcił Boga, będę chodził do kościoła, będę szanował rodziców, ale już kwestia nie zabijaj, czyli nie będę palił, no to tu już się zastanawiam, tak? Nie cudzołóż, a jednak mam potrzebę gdzieś tam i właśnie poprzez ten przykład chcę pokazać, że my idziemy za Jezusem, tak jak ty mówisz, na przykładzie swojego życia, tak? Czyli, że ja wybieram to, co jest dla mnie wygodne w kwestii choćby przykazań i za Jezusem pójdę powołaniem, tak? Ale są takie momenty, w którym ja to jednak odrzucę i będę robił po swojemu.
No tak, ale to też jest kwestia tego, co jest ważne, bo ważne dla apostołów było to, aby odnaleźć Mesjasza i oni go odnaleźli i poszli za nim. No i teraz kwestia, co jest dla mnie ważne, tak? Czy dla mnie ważne jest to, aby przestrzegać Bożych przykazań, czy ważna jest na przykład dla mnie moja przyjemność i to, co ja na przykład sobie myślę, wbrew temu, co Pan Bóg mi przekazuje.
I myślę, że gdyby apostołowie patrzyli takimi kategoriami, to by tam nic kompletnie nie wyszło.
No tak, tylko że wiesz, no my się trochę boimy, nie? Bo apostołowie zaufali, poszli, tak? A my się jednak boimy w 100% zaufać i pójść za Jezusem, bo boimy się, że możemy właśnie poprzez to stracić swoje przyjemności, tak?
Tylko czy to jest strach, czy może bardziej egoizm?
No egoizm pewnie też jakiś jest, no bo jednak patrzymy na siebie, to ważne jest dla mnie to, co ja, nie wiem, ja muszę mieć przyjemności, ja muszę korzystać z tego życia, a przecież, no może teraz błędem powiem, czy nie powiem, ale przecież Pan Jezus, no nie zakazuje nam niczego, tak?
Właśnie, nie? Bo to tak... No właśnie. No wolną wolę dał nam.
On daje nam konkretną wskazówkę, Pan Bóg mówi, jeśli chcesz, pójdź za mną.
No tak, tylko że wybór zawsze wiąże się też z konsekwencjami wyboru.
Jeśli chcesz. Okej.
Czasami tak jest, że jeżeli ja zamiast Chrystusa wybieram grzech, to później to działa jak w zasadzie takiego domina. Nie? Że idę w jeden grzech, który generuje drugi, trzeci i tak się zaplątuje, że później mam obraz Pana Boga tak zasłonięty i to powoduje też później taki drugi skutek, że ja uważam, że Pan Bóg wobec mnie jest surowy, niesprawiedliwy i cały czas tylko mnie osądza, tkwię w tym grzechu i przez to zamykam się na Pana Boga, bo nie dostrzegam tego, że On jest dla mnie miłosierny, tylko ja muszę Mu zaufać i się nawrócić.
No oczywiście. Mhm. Czyli gdybyśmy poszli dalej, to byśmy nawet zobaczyli, że to nie my sobie sami mówimy, tylko mamy oczywiście pod szepty złego, który mówi nam to i to i to, że Pan Bóg jest taki i owaki.
Czyli nawrócić i zaufać. No tak.
Ale już może za daleko, żeby nie pójść.
No czekaj, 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 no bo to jeszcze jest taki inny wątek usprawiedliwienia, tak? Jak tak czas małe dziecko mówi. Mama na przykład już wie całą prawdę, że dziecko nabroiło i chce, żeby powiedziało prawdę, a dziecko brnie w to, mówi nie, to nieprawda, ja tego nie zrobiłem, to nie ja, to ktoś inny. I tak samo jest, jeżeli człowiek żyje w grzechu, że on się usprawiedliwia, że wszystko jest dobrze, to inni się mnie czepiają.
A pamiętasz słowa naszego księdza rektora? Na rektorynce, jak zawsze mówił, że to nie my zrobiliśmy coś, tylko samo się zrobiło, nie?
No tak.
Czyli takie trochę usprawiedliwienie. No i to tak jest w naszym życiu, nie? Że my usprawiedliwiamy się. Często też gdzieś tam w rozmowach, czy nawet w konfesjonale się da usłyszeć, że mówiąc grzechy, my się od razu usprawiedliwiamy, tak?
Czyli to słynne ale.
Wyznając grzechy, mówimy, ale właśnie coś. Ja konkret mówię, grzech to grzech, nie trzeba się usprawiedliwiać, tak? Trzeba go wyznać i wyzbyć się i tyle. Dlatego, no, taki rozbudowany ten temat powołania, poszukiwania, no ale o tym jest Ewangelia.
Tak jest. Poszukiwania Pana Boga, odnajdywania swojego powołania. No szukanie takie jest, ale to trzeba się też wysilić, bo jak my tutaj taką wielowątkowość pokazaliśmy, że jedno, tak przechodziliśmy tak od jednego tematu w drugi, to pokazuje, że jeżeli jakoś poszukuję, to muszę tego tak wiele wysiłku włożyć i wiele tematów przepracować.
W naszym życiu.
Bo może się okazać, że problem jest tutaj.
Dokładnie tak.
Że gdzieś mamy blokadę taką w naszym rozumie i poznaniu Pana Boga.
No, więc o tym byśmy na pewno powiedzieli, może nie tak
Życzymy... Dobra.
Ale byśmy na pewno o tym mówili, o powołaniu i o szukaniu swojego powołania.
Ale zachęcamy do tego, bo zobaczcie, że my, no właśnie, jedno pytanie, czego szukacie i ten wątek powołania, a ile można, prawda, z tego wyciągnąć. I tak jest właśnie ze Słowem Bożym, że jeżeli my żyjemy Słowem Bożym, to potrafimy nawet z takiego małego fragmentu, który Pan Bóg do nas kieruje, naprawdę piękne rzeczy wyciągnąć. I tego życzymy na tą zbliżającą się niedzielę.
I zapraszamy oczywiście do uczestnictwa we mszy świętej.
Tak jest.
Z Panem Bogiem, trzymajcie się.
Z Panem Bogiem.